Jakby organizacje pozarządowe jakby są wyrazem rozwoju społeczeństwa obywatelskiego. Im jest ich więcej, im więcej ludzi, którzy się stowarzyszają w celu zrobienia czegoś dobrego, tym demokracja jest silniejsza i jakby także i w tym wypadku a staramy się dlatego coś zrobić, jeśli chodzi o organizacje pozazwierzęce, żeby jakby one też miały wpływ na coś. Natomiast sam projekt, tak, pytałeś, co jest w projekcie.
No tak, tak.
Znaczy ja bym powiedziała, że w sumie on się składa z takich, tak, jest dwuletni i składa się z trzech takich części.
Bo jest długi, jest dwuletni, tak? Dobrze pamiętam.
Ja bym je nazwała, jedna część to jest taka integracyjna bardziej, żeby po prostu ludzie z organizacji prozwierzęcych się ze sobą poznali, żeby pewne jakieś tam może nawet bariery, nie wiem, typu komunikacyjnego, na przykład, nie wiem, że ktoś jest, nie wiem, tylko jakimś podpisem w mailu, jakby zostały trochę <laughs> zniwelowane.
Mhm.
Muszą się poznać, muszą się polubić. Drugi taki aspekt to jest aspekt szkoleniowy, że po prostu uczestniczą w konferencjach, uczestniczą w szkoleniach, które dają im wiedzę na przykład na temat pozyskiwania funduszy, mają doradztwo fundraisingowe dostosowane jakby do potrzeb każdej indywidualnej organizacji. Będą się uczyć, jak kontaktować się z mediami, jak kształtować wizerunek organizacji, jak współpracować z biznesem, z samorządem terytorialnym, ale też jak w sposób równościowy prowadzić organizację <laughs> pozarządową. Czyli żeby też właśnie szanować i nie dyskryminować innych, co czasami się właśnie w różnych reklamówkach prozwierzęcych przewija właśnie taki motyw dyskryminujący kobietę.
No tak, no bo to
No i część trzecia, to ja bym to nazwała taką częścią promocyjną, bo się ukaże publikacja na temat właśnie organizacji uczestniczących w projekcie. Będzie to cykl wywiadów z nimi i zrealizujemy film poświęcony właśnie ich działaniom, ich akcjom.
A też strona internetowa powstała, która jest bardzo ładna i część tej strony jest dostępna dla wszystkich, natomiast jakby część jest już takim wewnętrznym komunikatorem dla organizacji biorących udział w projekcie.
Bardzo ładna. Więc też zapraszamy do odwiedzenia strony, to jest www.sieć-off przez 2f.pl. Jest bardzo ładna, taka miła, sympatyczna, dużo zwierzątek. Bardzo nam się podoba.
odwiedzę. Ja na pewno odwiedzę. Ja myślę, że nasi słuchacze też. Tak mam nadzieję. Jak już znają waszą stronę, to na pewno będą ciekawi, co się stało na tamtej.
A też to jest taka mała encyklopedia właśnie tych organizacji pozarządowych, czyli właściwie można będzie je zobaczyć w jednym miejscu, nie szukać gdzieś linków, tylko jakby będzie wiele fajnych organizacji z całej Polski dostępnych jakby już z informacjami, odsyłaczami do ich stron internetowych, kontaktów do nich, więc to jest
Właśnie, no.
A mnie ciekawi, czy te organizacje same się zgłaszały, czy mieliście problem, żeby jakby zmobilizować organizacje prozwierzęce do tego, żeby chciały się, nie wiem, żeby chciały współpracować? Bo jak się tak zastanawiałam nad tym projektem, to pomyślałam, że mówi się tak, że ilu Polaków tyle poglądów, czy tyle podejść do życia lub jeszcze więcej w najgorszym wypadku. Czy nie bałyście się tego, że te organizacje, nawet z ciekawości może, będą chciały wziąć udział w takim projekcie, ale że będą stały na jakimś swoim, no bo wiadomo, że każdy, mimo wszystko, każdy ma troszeczkę inne podejście do jakichś spraw, a żeby być silnym frontem, żeby coś zmieniać, to musicie mieć też jakieś jedno stanowisko, może nie jakieś dosłownie ścisłe, ale przynajmniej w jakichś najważniejszych rzeczach, tak? Może tak, czy się tego obawiałyście i jak wyszło w końcu?
Czy mówisz bardzo mądre rzeczy właśnie, mówisz wszystko to, co my myślałyśmy. Organizując projekt nie mówiłyśmy to, że myślałyśmy, że organizacje będą współpracować, ale właśnie, że ważne jest to, żeby a respektując wszystkie różnice, które są bardzo cenne, bo one świadczą o tym, że jesteśmy jakby specjalistami w swoich dziedzinach i że potrafimy i chcemy pomagać i mamy swoje własne idee. Natomiast, że powinniśmy mieć coś takiego jak takie, nie wiem, minimum programowe, w którym się zgadzamy, czyli zgadzamy się w tym, że wszyscy my z organizacji pozarządowych pomagających zwierzętom właśnie chcemy pomagać zwierzętom i zależy nam na tym, by im było jak najlepiej, zależy nam na ich dobru. Czyli jakby to jest ten wspólny mianownik, który zgromadził tę organizację i dzięki któremu to mianownikowi te organizacje naprawdę chętnie zgłaszały się do projektu. To nie jest tak, że jakby wszystkie mówią jednym głosem, że mają takie same sposoby działań, że zgadzają się nawet w kwestiach ideowych, nie wiem, niektóre skupiają wegan, wegetarian, inne zupełnie nie, innym zależy na pomocy zwierzętom gospodarskom, innym zależy na pomaganiu kotom czy psom, czy też na przeprowadzeniu, nie wiem, terapii ludzi z udziałem zwierząt, oczywiście humanitarnie współpracujących z człowiekiem. Czyli jakby są to organizacje bardzo różne, bardzo często nie podzielają swoich wartości nawzajem, ale wszystkie się zgadzają co do tego, że taki front wspólnych organizacji, jakby, który się gdzieś pojawi w dyskursie społecznym, jest potrzebny i właśnie myślę, że to właśnie te organizacje przyciągnęło do projektu. Jakby myślę, że nadal uczymy się z sobą współpracować i nadal uczymy się jakby komunikować z sobą. To też jest dla nas szkoła właśnie, taka wzajemna komunikacja uczy nas tego, jak później skutecznie komunikować się ze społeczeństwem. Bo to właśnie też temu miał służyć ten projekt, że musimy się nauczyć rozumieć siebie nawzajem, jakby rozumieć, jak funkcjonują inni ludzie, żeby się też skomunikować z sobą i z nami.
Dla mnie wydaje mi się, że jedną z oprócz tego, że właśnie to, że wychodzicie od zwierząt jakby i to na pewno łączy was wszystkich. Zresztą ci, co mieli okazję już słuchać ekologiki, to wielokrotnie było poruszane Poruszane tematy o zwierzakach, o organizacjach, które opiekują się zwierzętami, czy jakoś w tym temacie prozwierzęcym trwają, to jednak są bardzo, naprawdę bardzo różne organizacje. No ale jest ten jeden pierwiastek, który łączy. No to jest takie bardzo, nie wiem, optymistyczne spojrzenie, że mimo wszystko, że się da coś razem stworzyć, tak wbrew stereotypom, które krążą po Polsce, bym powiedziała. Ale wydaje mi się, że to też jedną z których ja doceniam bardzo, że w tym projekcie się pojawiło, to to, że zaczynacie tak jakby od siebie, to znaczy, że organizacje najpierw się profesjonalizują, że naprawdę te szkolenia, które wy tam oferujecie tym organizacjom, są naprawdę merytoryczne i takie, które są naprawdę w codzienności organizacji potrzebne, a nie, no nie będę oceniać niektórych szkoleń, które nie wiadomo zasadniczo komu są potrzebne. I wydaje mi się, że to też mogło przyciągnąć organizację, bo to jest naprawdę konkretna dawka wiedzy i tak, i mając wspólną bazę, wspólny pierwiastek, to wydaje mi się, że efekty tego forum, Ogólnopolskiego Forum Fauna będą cudowne i takie sprzyjające zmianom w społeczeństwie, bo to by było.
A też właśnie chciałam coś jeszcze dodać, jakby to nie jest tak, że przychodzą do tych organizacji całkowicie zewnętrzni specjaliści, którzy nie mają pomysłu na to, jak się działa na rzecz zwierząt. Nawet miałyśmy taki przypadek, że z różnych przyczyn, nie wiem, jedna z osób, które miały prowadzić szkolenie, nie mogła w ostatniej chwili tego szkolenia poprowadzić. I okazało się, że jeden z uczestników dysponuje naprawdę ogromną, bardzo profesjonalną wiedzą na ten temat. Okazało się, że po prostu, że te organizacje jakby dysponują tak ogromnym kapitałem ludzkim, że to jest wręcz niesamowite, że samo dzielenie się wiedzą ogromnie wpływa na wzrost profesjonalizacji tych organizacji. Po prostu każda z nich ma innych specjalistów i okazuje się, że są to dziedziny nawet niekoniecznie związane ze zwierzętami. Są ludzie, którzy znakomicie znają się na współpracy z samorządem, są prawnicy, są osoby, które naprawdę potrafią zrobić mnóstwo rzeczy i jeszcze wszystkie mają jeden cel – pomoc zwierzętom, czyli są idealistami i chętnie się dzielą wiedzą.
No właśnie, bo to nie możemy zapominać, że te osoby zazwyczaj, które działają w organizacjach, też są po prostu, działają w innych sferach, tak? To jest jakiś aspekt ich życia, w którym się poświęcają, ale zazwyczaj to nie jest jedyny aspekt. Oni, podejrzewam, że większość z nich nie pracuje, po prostu nie mają etatu w organizacjach, tylko działają po pracy, co właśnie też świadczy o idealizmie na całe szczęście. A teraz od Michała, czy ode mnie od Michała, tak.